Witam serdecznie w drugim odcinku naszego podcastu. Dziękujemy za Wasze komentarze i subskrypcje. Dzisiaj porozmawiamy o tym, jakich obywateli chcemy kształcić. Jest to szczególnie istotne, gdyż od miesiąca trwają konsultacje dotyczące profilu absolwenta szkoły podstawowej i ponadpodstawowej. Mają one wykazać, kto kończy z jakimi umiejętnościami konkretne etapy edukacji. Ja mam inne pytanie, a mianowicie, czy powinniśmy się koncentrować rzeczywiście na umiejętnościach absolwentów, czy może jednak zbadać przede wszystkim poziom szczęścia naszych uczennic i uczniów i zastanowić się, skąd ten poziom wynika i jak możemy go polepszyć. Dlaczego? Zapraszam do dzisiejszego podcastu. Zajmijmy się związkiem między szczęściem a poziomem innowacji na przykładzie kilku krajów europejskich. Zaczniemy od Szwajcarii. Zgodnie z Global Innovation Index z 2023 roku, tworzonym przez World Intellectual Property Organization, Szwajcaria to numer 1, jeśli chodzi o innowacje na całym świecie. Jest to jednocześnie kraj, który zajmuje 9. miejsce w World Happiness Report. Czy jedno ma związek z drugim? Zobaczmy na przykładzie innych krajów. Finlandia to zdobywczyni 6. miejsca pod kątem innowacyjności, jeśli chodzi o cały świat. Natomiast od lat przoduje i obecnie zajmuje pierwsze miejsce w rankingu World Happiness Report. Stanowi świetny przykład na to, że polityki społeczne i edukacyjne mogą iść w parze z rozwojem gospodarczym. Dalej Szwecja, zajmująca drugie miejsce w innowacyjności, uplasowała się na 4. miejscu w World Happiness Report. Podobnie jest z Holandią i Danią, co sugeruje, że kraje, które inwestują w szczęście swoich obywateli, szerzej rozwijają ich innowacje i przedsiębiorczość. Zobaczmy, jak to wygląda na polskim podwórku. Polska zajmuje obecnie 35. miejsce w World Happiness Report, a w ubiegłorocznym Global Innovation Index zajęliśmy 41. miejsce. Niestety. To oznacza, że mimo że w ciągu ostatnich 3 lat znacząco przybyła liczba patentów zgłaszanych przez nas do rejestracji, nadal mamy bardzo dużo do zrobienia, żeby dogonić liderów w jednym i drugim rankingu.
Przytoczone przeze mnie przykłady wskazują na wyraźną korelację pomiędzy innowacyjnością i przedsiębiorczością obywateli, a ich dobrostanem. Szczęśliwi obywatele są po prostu bardziej otwarci na współpracę, co powiększa kapitał społeczny danego kraju i zachęca ich do tego, żeby podejmowali próby, jeśli chodzi o nowe przedsięwzięcia. Czy szkoły mają tutaj jakąś rolę do odegrania w budowaniu szczęśliwych i bardziej innowacyjnych społeczeństw? No jasne, że tak. A szkoły mogą przede wszystkim budować poczucie bezpieczeństwa. Tak u młodych ludzi, jak u ich rodziców, u całych społeczności związanych ze szkołą. Najszczęśliwsze kraje świata wyróżniają szkoły, które zapewniają dzieciom nie tylko naukę, ale i wyżywienie, dojazdy do szkoły oraz podstawową opiekę zdrowotną. To są szkoły, które zapewniają dzieciom codzienny czas na świeżym powietrzu. Przykładem znowu Finlandia, ale też coraz więcej krajów korzystających z jej dobrych doświadczeń. Szkoły te gwarantują również uczniom uczenie się o to, jak zadbać o własny dobrostan, jak mamy dbać o elementarne własne zdrowie oraz to, że my jesteśmy za nie sami odpowiedzialni. Szkoły w najszczęśliwszych krajach świata to też miejsce, które buduje całą społeczność. Dzięki temu wszystkie osoby zaangażowane w życie w szkole mają poczucie równości społecznej. To właśnie przyczynia się do poczucia szczęścia obywateli tych krajów. I ostatnia rzecz, zbudowana na tych już wymienionych przeze mnie, to jest budowa zaufania do państwa, do samorządów i do innych obywateli, które to zaufanie rodzi się właśnie w społeczności szkolnej. Wróćmy do tego, jak wyobrażamy sobie szkołę przyszłości. Tutaj w Polsce. Przede wszystkim to powinny być małe ekosystemy. To tu powinny odbywać się zajęcia dla dzieciaków, jak i dla dorosłych. Kursy, warsztaty, uniwersytety trzeciego wieku.
To powinny być miejsca, które kształtują lokalne społeczności, sprzyjają budowaniu relacji, uczeniu się od siebie nawzajem i wzmacniają dzięki temu relacji międzyludzkich. Szkoły powinny przestać być zamkniętymi placówkami działającymi do godziny 15, a stać się otwartymi, żyjącymi przestrzeniami służącymi lokalnym społecznościom. Podsumowując, przekształcanie szkół w centra lokalnych społeczności to nie tylko sposób na efektywne zarządzanie przestrzeniami, które inaczej będą puste w związku z niżem demograficznym, ale to przede wszystkim budowanie silniejszych, szczęśliwszych i bardziej zintegrowanych społeczności. Dziękuję za uwagę. Jeśli Was temat interesuje, subskrybujcie, zostawiajcie swoje komentarze na temat szkoły przyszłości i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Pozdrawiam.